Wydział Ochrony Środowiska i Rybactwa ma 60 lat. W dniu jubileuszu odsłonięto pamiątkowy kamień przy promenadzie absolwentów.
W historii naszego wydziału było wiele takich różnych, bardzo ważnych wydarzeń, ale na pewno kluczowe to uruchomienie czy powołanie Wydziału Rybackiego w 1951 roku, następnie Oddziału Rybactwa Śródlądowego, a w 1970 roku powołanie Wydziału Ochrony Wód i Rybactwa Śródlądowego, który następnie w 1997 roku został przekształcony w Wydział Ochrony Środowiska i Rybactwa.
Ta piękna tablica symbolizuje efekt pracy wszystkich dziekanów, wszystkich prodziekanów, członków Rady Wydziału, pracowników naukowo-dydaktycznych, pracowników technicznych, jak również wszystkich studentów i absolwentów. Tak patrzę na nią, proszę Państwa, i myślę, że wygląda bardzo solidnie. Wygląda tak solidnie, jak solidna jest w tej chwili pozycja tego wydziału w uniwersytecie.
Zapraszam wszystkich Państwa o przejście.
Na uroczystość jubileuszu przybyli pierwsi absolwenci tego wydziału.
Tak, zapraszam na ciąg dalszy obchodów jubileuszowych.
Z nostalgią wspominają lata studiów i swoich profesorów.
To będzie uroczysta Rada Wydziału.
Pan dziekan Sakowicz, nasz pierwszy dziekan w ogóle, niesamowita osobowość, taka niepowtarzalna, który nas ratował w biedzie. Kto nie miał stypendium albo coś, to on wspomagał. W zespole tanecznym tańczyłem Mazury. Tu był taki duży zespół, teraz jest jeszcze większy oczywiście, ale na ówczesne czasy żeśmy tutaj jeździliśmy po Warmii i Mazurach, występowaliśmy jako zespół studencki. Także cały czas muszę stwierdzić, że był miły. Oprócz tego, że trzeba było się jeszcze trochę uczyć.
Wydziałem związani są także obecni studenci.
Zapraszam na ciąg dalszy obchodów jubileuszowych.
Bardzo zżyłem się, że tak powiem, z tym wydziałem. W Kortowie jako miasteczku akademickim jestem, szczerze mówiąc, zakochany. Sporo jeździłem po Polsce, widziałem różne kampusy studenckie, ale nigdzie nie ma czegoś takiego, co jest tutaj i myślę, że z ogromną przyjemnością wróciłbym tutaj. Nawet i za 60 lat. Mam nadzieję, że będę w stanie, że będzie to możliwe.